Wierzę w imię Jezus. Wołam do Pana, On prowadzi mnie. Ta przebita dłoń siłą moją jest. Moje życie, Panie, w Twoich dziś dłoniach jest. Panie Jezu, Ciebie kochać chcę, jesteś mą nadzieją. Zawsze wiem, zawsze wspierasz mnie. Panie Jezu, już nie lękam się. Panie Jezu, już nie lękam się.
W dalekim kraju, wśród pięknych, ośnieżonych górskich szczytów, mieszkał pewien człowiek. Dawno temu opuścił miasto, w którym pracował jako profesor na uniwersytecie. Był przez wszystkich szanowany i doceniany jako fachowiec. Mimo to nie czuł się szczęśliwy. Po jakimś czasie postanowił zostawić swoją pracę, sprzedał dom, w którym mieszkał i udał się w góry, aby tam z dala od cywilizacji podziwiać piękno natury i oraz pisać wiersze. Pisanie sprawiało mu ogromną radość. Z dala od zgiełku ulic i dymiących kominów czuł, że jest bliżej natury oraz bliżej Boga. Tam odnalazł swoje szczęście. Wreszcie robił to, o czym marzył. Do jego chaty rzadko zaglądali ludzie. Czasem tylko jacyś zabłąkani turyści, którzy zboczyli z górskiego szlaku, prosili go o nocleg. Jednak rano, skoro tylko pierwsze promienie słońca wyjrzały zza górskich szczytów, udawali się w dalszą drogę. Po kilku latach takiego mieszkania w odosobnieniu mężczyzna odczuł głęboko potrzebę udania się do miasta. Długo walczył z tymi myślami, w końcu postanowił się tam udać. Wyjął z komody resztki pieniędzy, które pozostały mu jeszcze za czasów, kiedy był profesorem na uczelni, i poszedł do miasta. Tam, na jednym ze straganów, kupił sobie lustro. Chciał bowiem wiedzieć, jak wygląda, a w chacie w górach nie posiadał takiego przedmiotu. W mieście zabawił zaledwie kilka godzin i pośpiesznie wrócił w góry.
Od ostatniej wędrówki do miasta codziennie rano bohater przeglądał się w lustrze, chcąc wiedzieć, jak wygląda. Minęło kilka miesięcy i mężczyzna znów poczuł ochotę na to, by udać się do miasta. Ruszył więc ponownie w drogę, którą pokonywał wcześniej. Tym razem nie robił zakupów. Przechodząc ulicą, spotkał jednego ze swoich kolegów, który też był profesorem na uniwersytecie. Opowiedział mu o tym, że kilka miesięcy temu kupił sobie lustro, aby wiedzieć, jak wygląda. Znajomy profesor popatrzył na niego i rzekł: jeśli chcesz wiedzieć naprawdę, kim jesteś, nie patrz w lustro. Ono pokaże tylko twoje ciało. Patrz na wyraz twarzy człowieka, który z tobą rozmawia. Wtedy ujrzysz swoje wnętrze i to, kim naprawdę jesteś. Podobnie jak nasz bohater tej opowieści, podobnie też my oceniamy siebie tylko przez pryzmat tego, jak wyglądamy w lustrze. Patrzymy i oceniamy siebie. Często nam się coś sobie nie podoba, często też mamy jakieś kompleksy. Mówimy, że nie podoba nam się nasze ciało, nasza twarz, nasze uszy, nos, usta, czy może po prostu nogi czy ręce. Ale w takich momentach warto przypomnieć sobie, że, że przecież jesteśmy stworzeni na wzór Boga. Jesteśmy przez Niego ukochani i to On wymarzył sobie, że właśnie tak będziemy wyglądać. Pomyślmy o tym i popatrzmy na siebie oraz na inne osoby oczami Jezusa, bo dla Niego jesteśmy idealni i najpiękniejsi na całym świecie. Zaśnijcie z taką myślą, że jesteście cudowni, tacy jacy jesteście i że Jezus was bardzo mocno kocha. Dobranoc.